Witam Was serdecznie w ten piękny, upalny dzień i zapraszam Was do obejrzenia najnowszej gazetki PEPCO, która obowiązuje od trzynastego do dwudziestego szóstego lipca. Znajdziecie w niej dwie przepiękne hitowe kolekcje. Pierwsza z nich to kolekcja z motywem Barbie, która będzie idealnie pasować dla małych i dużych miłośniczek tej fantastycznej lalki. Druga kolekcja to fantastyczne dekoracje do domu. Jest to kolekcja o nazwie Natural Green Collection. Nie zapomnij o subskrypcji kanału, o włączeniu dzwoneczka, o włączeniu łapki w górę, a także dania komentarza pod filmem. Będzie mi bardzo, ale to bardzo miło i zachęcam Was także do obejrzenia moich wcześniejszych filmów. A teraz przed Wami najnowsza gazetka i życzę Wam miłego dnia i miłego oglądania. Trzymajcie się, pa!